Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Jesteśmy na finiszu kolejnej, ale równie ważnej dla Raciborza kampanii wyborczej. Chciałem Państwu podziękować przede wszystkim za to, że w tym gorącym okresie zachowaliście bezstronność. To również dzięki mediom i naszym mieszkańcom ta kampania nie zmieniła się w jeszcze bardziej brutalny spektakl. Przez ostatnie lata Racibórz dzięki ciężkiej wspólnej pracy zmieniał się na lepsze. Ostatnie wydarzenia uświadomiły mi, że konieczna jest jeszcze większa mobilizacja i determinacja z mojej strony w dążeniu do realizacji potrzeb naszych mieszkańców. Moja kampania i kampania pani Anny Ronin to dwa różne światy. Kampania pani Anny Ronin oparta na założeniu, że potrzebne są zmiany dla zmian, natomiast zabrakło tam jakiegokolwiek pomysłu na miasto, zero konkretów. Moja kampania charakteryzowała się konkretnymi propozycjami działań dla miasta, a najważniejszym z nich jest pozyskanie jak największych środków dla Raciborza z ostatniego tak dużego wsparcia Unii Europejskiej dla Polski. Wszyscy powinniśmy zdać sobie sprawę, że w tym wypadku potrzebne są kompetencje, wiedza i doświadczenie, którego dziś brakuje Annie Ronin. Sprawdzony prezydent z nowymi pomysłami to najlepsza recepta na pozyskanie ostatnich wielkich i trudnych pieniędzy z Unii Europejskiej. Cały czas towarzyszy mi determinacja dotycząca nie tyle ambicji, by nadal sprawować urząd prezydenta, co świadomość, że jestem lepiej przygotowany na wyzwania, przed jakimi stoi Racibórz. Współpracownicy przyszłego prezydenta. Dowodem na to, kto był bardziej wiarygodny w trakcie tej kampanii, są wyrazy poparcia poszczególnych kandydatów lub jego brak. Otoczenie pani Anny Ronin. Eksperci są ukrywani w cieniu jej kampanii. Dopiero na kilkanaście godzin przed zakończeniem kampanii ujawniono tzw. doradców, przede wszystkim z otoczenia jej kontrkandydata z pierwszej tury, Dawida Wacławczyka. Z tego wynika, że pani Ronin nigdy nie posiadała ekspertów. Moje otoczenie jest znane. Ja nie muszę ich ukrywać. Są to ludzie, z którymi mieszkańcy mają kontakt na co dzień oraz mogą ocenić ich działania. To radni, którzy tworzą większość w Radzie Miasta i szli do wyborów, promując nasz wspólny program. To przedsiębiorcy, ludzie biznesu, kultury, sportu i nauki, znani i szanowani w mieście. Popierają mnie też radni opozycji. Ja i moje otoczenie jest otwarte na każdy konstruktywny dialog dla dobra Raciborza.
Słucham i wyciągam wnioski. Mam pomysł na Racibórz. Mam wiedzę, doświadczenie i kompetencje, dlatego zapewniam, że jeśli pozostanę na stanowisku prezydenta, to skorzystam ze wszystkich dobrych rad, niezależnie od kogo będą pochodziły. Zdaję sobie sprawę, że trzeba stale poprawiać wzajemne relacje. Jestem przekonany, że w następnej kadencji wprowadzimy je na taki poziom, by mieszkańcy na co dzień dostrzegali rozwój miasta i zmiany, które w nim zachodzą. Ta kampania pokazała, że oprócz konkretów potrzebna jest dobra i wzajemna komunikacja. Jeszcze raz dziękuję za poparcie w pierwszej turze wyborów i oddanie na mój program największej liczby głosów. W niedzielę zapraszam do lokalów wyborczych. Postawmy na konkrety dla Raciborza. Dziękuję.
Wskazuje wyzwania związanych z funduszami europejskimi. Jest gotowy projekt budżetu, pan już złożył. Czy to już odzwierciedla się w budżecie? Czy można prosić o takie parę słów na temat tego projektu budżetu, bo niezależnie od tego, kto będzie prezydentem, ten projekt będzie trzeba realizować. Chyba że Rada go wywróci do góry nogami, ale to trudno chyba oczekiwać.
Mam większość w Radzie, to już powiedziałem. Budżet jest złożony 15 listopada do Regionalnej Izby Obrachunkowej i do Rady Miasta Racibórz zgodnie z wymogami ustawowymi. Budżet nastawiony jest na większość pozycji związanych właśnie z czerpaniem środków Unii Europejskiej. Drogi, Państwo tu już zauważyli, 12 milionów, w tym północna obwodnica miasta Raciborza i dostęp do A1. Na razie w naszym budżecie w tym roku w formie dokończenia dokumentacji projektowej, drogi w mieście, ale też i zakup terenów po cukrowni, taka pozycja w budżecie funkcjonuje, a z Unii Europejskiej środki na uzbrojenie terenów inwestycyjnych, nie tylko cukrowni czy dozbrojenie strefy, również ewentualnie innych terenów. Tutaj będziemy jeszcze rozważać, których dokładnie. Na pewno nie będziemy na razie uzbrajać dużych terenów powyżej 30 hektarów, które też gdzieś tam w swoim programie zapowiadam. Więc budżet jest otwarty, będzie skonstruowany tak naprawdę przez Radę, to jest moja propozycja. Pewnie będą, jak zwykle, jak każdego roku, pewne propozycje i zmiany, ale bardziej myślę jeszcze w kierunku nowego otwarcia. Większość w Radzie do tego działania posiadam.
Mhm. Pan tutaj mówi, że skorzysta ze wszystkich dobrych rad. Pan zna programy konkurencji. Generalnie tam jest bardzo dużo takich dobrych rozwiązań, które myślę dla interesu miasta są korzystne. Czy rzeczywiście będzie pan brał pod uwagę takie
No mnie zarzucano, że nie słucham opozycji, ja dawałem kontrargumenty, że oczywiście słucham, bo 4 lata temu Dawid Wacławczyk miał w programie Akwapark, ja go zbudowałem, też go miałem w programie, więc jakby to był nasz wspólny program, czy chociażby strefa, pomimo sporów, kto jest ojcem, a kto matką, ona powstała i to są jakieś wspólne założenia, ścieżki rowerowe. To jest bardzo wiele przykładów, gdzie ja słucham jednak i również umiejętnie realizuję programy opozycji. Ta kampania też jednak natchnęła mnie wieloma pomysłami, wieloma kierunkami i ten kierunek do biznesu, do przedsiębiorców jest bardzo jasno i precyzyjnie skierowany. Ja wczoraj wydałem oświadczenie, jestem do tego przekonany, że tak należy postępować. Oczywiście trzeba będzie szukać sposobów, jak to tak naprawdę wdrożyć i wprowadzić w życie wspólnie z przedsiębiorcami, żeby było skuteczne, bo to jest apel, to jest moje otwarcie, ale musimy skonstruować taki sposób komunikowania się z biznesem, taki sposób wykorzystania ich głosu, żeby to się rzeczywiście zamieniło w nowe miejsca pracy, o które walczymy, nowych przedsiębiorców, ale też i tych przedsiębiorców, którzy tutaj przede wszystkim działają, niezależnie od tego, jaki biznes reprezentują, polski czy zagraniczny.
To takie jeszcze jedno, bo
Będziemy jednostronni, panie Mariuszu.
no, <clears throat> w tej kampanii całej cały czas jest kwestia polityki mieszkaniowej w jakiś sposób poruszana, ale generalnie bardziej w kategoriach przyszłości, że będziemy budować nowe mieszkania na wynajem, będzie coś tam nowego. Ale mi się wydaje, że w ogóle nie został poruszony wątek przez nikogo z kandydatów dotyczący tego, co jest aktualnie w mieście, czyli tego, jak gospodarują swoimi pieniędzmi wspólnoty mieszkaniowe. Jak widać po Raciborzu, dużo się kamienic tych starszych budynków modernizuje, termomodernizuje i zmieniają się realnie, one pięknieją, to można przejść się i zobaczyć, jak niektóre kamienice wyglądają. Jak będzie wyglądała Pana zdaniem, niezależnie od tego, kto zostanie prezydentem, bo już to widać chyba po budżecie i widać po pewnych ruchach. Pan zawsze powtarzał, że jednak jest duży udział miasta w tych wspólnotach i bez tych pieniędzy z miasta nie byłoby tych wszystkich modernizacji. Więc jak pan przewiduje, czy to już koniec, czy to już się zastopowało i będzie dalej wyglądało tak, jak wygląda i będą straszyć kamienice swoim wyglądem, zwłaszcza kwestia ścisłego centrum, czyli rynku, na przykład czy rynek ma szansę na to, żeby wyglądał tak, jakby chcieli ludzie, żeby wyglądał w sensie tej pierzei, gdzie jest ta brzydsza strona, czy też nie, czy też jest jeszcze szansa, że będzie ładniej?
Ten proces trwa. Nie sądzę, żeby on się przerwał z jakiegokolwiek powodu.
My jesteśmy rzeczywiście bardzo zaangażowani we wspólnotach mieszkaniowych funduszem remontowym każdego roku. To jest bodajże około 5 milionów. Ja nie chcę strzelać liczbami, bo nie jestem do tego dzisiaj przygotowany. A na pewno jeśli chodzi o kredyty zaciągnięte na termomodernizację, to pewnie będzie około 20. To są naprawdę już duże pieniądze. To znaczy, że mniej więcej drugie tyle wykładają właściciele mieszkań. To trzeba byłoby podwoić do utrzymania zasobów mieszkaniowych. To jest już potężny pieniądz, który wydawany jest również do raciborskiego biznesu, bo to głównie raciborski biznes zajmuje się modernizacją, termomodernizacją zasobów. Są problemy oczywiście związane z zagospodarowaniem terenów przydomowych. To jest chyba dzisiaj najważniejszy problem, żeby te tereny po wielu czy kilkudziesięciu latach zdegradowane w wielu miejscach przywrócić do właściwego stanu. I my to robimy. Przykładem jest chociażby ulica Słowackiego za Państwową Wyższą Szkołą Zawodową. Teraz dopinamy sprawę ulicy Opawskiej, tutaj przy garażach, ulicy Łąkowej. Jest wiele dobrych przykładów. Większość wspólnot bierze te tereny w użyczenie, część w dzierżawę, część chce kupować na własność, organizować tam miejsca parkingowe, place zabaw może w mniejszym stopniu, ale też czy inne funkcje niezbędne dla funkcjonowania czy istnienia w ogóle nieruchomości wspólnot mieszkaniowych. Także ten proces trwa, on jest trudny. Nasi mieszkańcy we wspólnotach są przyzwyczajeni, że kiedyś to mieli za darmo, dziś muszą wykładać na to własne pieniądze, ale to jest ich własność, oni szanują swoją własność i przeznaczają na nią duże środki.
Jeden taki sztandarowy element tej kampanii, tego pana programu wyborczego. Zamyka pan kampanię i do worka z jakim napisem mógłby pan ją włożyć?
Trudna kampania, dla mnie trochę zaskakująca, z ogromnym udziałem środków masowego przekazu, z dużą rolą internetu.
Mhm. Mhm. Mhm.
To nie dlatego, że nie potrafię korzystać z nowoczesnych narzędzi, ale być może z mojej strony brak docenienia tego medium.
Mhm.
Ja miałem i mam dobry kontakt z mediami, z państwem, ale być może nie doceniałem roli tego przekazu internetowego. Dzisiaj dostęp do internetu jest powszechny, nie tylko dla ludzi młodych, on jest powszechny również dla ludzi dojrzałych, dla wszystkich pracowników, bo internet jest w pracy, również dla seniorów. My ich przygotowujemy poprzez różne programy w naszych bibliotekach, w naszych innych instytucjach do korzystania z tego narzędzia. To nie to, że nie jestem nowoczesny, tylko dlatego, że być może poprzednie kampanie oparte głównie były na spotkaniach, na słowie, na przekonywaniu. To też jest ważne. Ja jestem z mieszkańcami w ścisłym kontakcie, ja się z nimi spotykam, ale to w dzisiejszych czasach okazuje się, że to już jest za mało.
Jeden element programu wyborczego, który jest zdecydowanie silniejszy od programu czy propozycji kontrkandydatki. Pana kluczowy taki, którym na 100% może pan przebić, nie wiem, w pojedynku na argumenty. Jeden element z programu wyborczego.
Jestem dobrze przygotowany do pełnienia roli samorządowca, prezydenta miasta.
Mhm. Te środki unijne, panie prezydencie, bo to w radiowej debacie mi się tak wydaje.
Nie ma dzisiaj, nie tylko jeśli chodzi o środki unijne. Myślę, że również jeśli chodzi o sprawowanie urzędu, sprawowanie władzy samorządowej, żebyśmy tego nie kojarzyli z jakąś szeroko pojętą władzą czy władztwem, władzy samorządowej, do kierowania miastem. Kierowanie miastem to nie tylko pozyskiwanie środków zewnętrznych, to również zarządzanie edukacją, to jest prawie 60 milionów, no 55 milionów złotych rocznie. To zarządzanie sferą komunalną, to gospodarka odpadami, to przygotowanie się do walki o regionalną instalację gospodarowania odpadami. Jest za nami, jesteśmy po pierwszym udanym, jednym z niewielu w Polsce postępowaniu partnerstwa publiczno-prywatnego. Ja jestem do tych zadań przygotowany, ja je realizuję. Wiele rozpocząłem, wiele jest na finiszu, wiele jest zakończonych. Moja przewaga zdecydowanie leży po tej stronie.
Mhm. Jak pan myśli, Raciborzanie chętnie w niedzielę pójdą do wyborów, czy mają dosyć tej dwutygodniowej bitwy?
Trudno mi określić. Racibórz jest na pewno w tej chwili pochłonięty, przynajmniej część Raciborza jest pochłonięta rozmowami na temat wyborów, na temat kandydatów. To są trudne wybory również naszych mieszkańców, bo tak naprawdę to oni zdecydują, kto w niedzielę uzyska większe poparcie. Ja liczę na tą dyskusję i na merytoryczny wybór. Wierzę, że raciborzanie potrafią wybrać dobrze.
Mhm. Miasto bardzo mocno spolaryzowane chyba jest, tak mi się wydaje.
Bardzo mocno ja się odcinam od wszelkich podziałów. Ja nigdy nie dzieliłem Raciborzan na większość i mniejszość. Nie podoba mi się granie na jakichkolwiek nastrojach narodowych. Nie lubię brutalnej kampanii. Państwo mnie znają. Nie jest to w moim stylu. Nigdy nie chwytałem się sposobów poniżej pasa. To nie jestem ja. Jeśli mogę bardzo Państwa już zaprosić, jeszcze jest pytanie.
Jak można, to tylko jedną rzecz. W całej kampanii przewija się dość szeroko wątek partycypacji obywatelskiej, pewnego rodzaju wglądu mieszkańców oraz uczestnictwa mieszkańców w zarządzaniu miastem. Czy będzie można oczekiwać, jeżeli pan wygra, Dalszego wzrostu udziału mieszkańców właśnie w budżecie obywatelskim, czy też w takich akcjach właśnie jak Działaj Lokalnie, w tym, żeby mieszkańcy sami mogli sobie przy współudziale miasta konstruować na przykład plac zabaw albo ogródki przydomowe, coś takiego.
Minęły czasy rzeczywiście, że prezydent czy radni mogą powiedzieć, my jesteśmy wybrańcami narodu, mamy rację i receptę na wszystko. My musimy rzeczywiście słuchać mieszkańców i inicjatywa lokalna to jest na pewno dobry pomysł. Takie inicjatywy są w Raciborzu. Powstał plac zabaw, powstały miejsca parkingowe dzięki zaangażowaniu mieszkańców. To oni wiedzą, czego chcą w swoim otoczeniu. Oczywiście to zawsze będzie miało wymiar symboliczny w stosunku do wielkości budżetu. Wydawało mi się, że rozmowy z mieszkańcami, spotkania na dzielnicach czy w mieście i uzgadnianie z nimi poszczególnych zadań to jest budżet obywatelski i że to wystarczy. Nie, wprowadzę ten również klasyczny, modelowy budżet powielany w wielu miastach, czyli wydzielenie z budżetu części środków. To jest możliwe nawet w tym budżecie na 2015 rok, tutaj nie widzę problemu. Wydzielenie pewnej puli pieniędzy, nie wiem, miliona, 2 milionów złotych maksymalnie myślę, i wprowadzeniu tej zasady konkursowej, choć zawsze ktoś powie, kto stał za komisją konkursową, ale warto spróbować również i tego gdzieś sprawdzonego w innych miastach sposobu, w tych miastach, w których to wyszło, bo nie we wszystkich się ten sposób ujawnił. Mieszkańcy mają prawo oczekiwać swojego głosu w sprawach wydatkowania naszych wspólnych pieniędzy. To zdecydowanie.